Siemano, witam was z tej strony Neskot, dzisiaj Happy Wheels i zagramy sobie pierwsze levele z tytułu najbardziej ocenianych, z tytułu, no, z najbardziej ocenianych oczywiście, no. Oto mam, prawda? No i dobra, w sumie o co tutaj chodzi? Czekajcie, może ja przeczytam opis levela, jaki jest. Dobra, nic tu nie ma napisanego, ale może za chwilkę. O, poczekaj, a coś się zrobiło, czekaj, coś się zrobiło. Okej, coś się ruszyło. A to jest takie jakby domino, do góry nogami nawet jest domino, cholera, dobra, dobra. Jaki strzał, dawaj, ciśnij. O matko, jakie to wolne jest. Szybciej nie umiesz? Dawaj. Dobra, dobra, teraz samochodzik, ale jak pędzi, ja, zawrotna prędkość, oż ty w dupę, o dobra, przewrócił się. Teraz tutaj, o, waga, waga i teraz do środka, jej. Fuck how nice. Ale to chyba nie było takie trudne do zrobienia, tak mi się wydaje. Chociaż, no, nigdy nie robiłem levela w tym czymś, to jest jakieś demo. Ale wydaje mi się, że to nie jest wcale takie łatwe, dobra. No tak, zazwyczaj to trzymać trzeba spację, żeby jechało. Czekajcie, ściszę sobie trochę, bo to strasznie głośno jest. Okej. Level pierwszy, level drugi. Jesteśmy kółkiem, które ma tasaki na tym i tasaki biją szkło. Czy to ma jakikolwiek sens? To wydaje mi się, że nie ma żadnego sensu tak naprawdę. No dobra, no to Happy Wheels. Happy Wheels wszystko jest bezsensowne. Ty kurde, on już zginął! Jeszcze wypadł z tego! Jak on z tego wypadł? Ale wygrałem. Dobra, nie, no pasuje mi to, pasuje, nie, no dobra, jest spoko, wygrałem. Ballthrow, ja to kocham po prostu. Dawaj, będziemy Mikołajem Świętym. No kurde, on jest za gruby, żeby wejść tam do środka, no. Nie! No, a teraz tu utknął, czekajcie, chodźmy restart. Czekajcie, uda mi się, może dojdę tam do tego. Poczekajcie. O, genialnie. Genialnie, Mikołaj. Dawaj, dawaj! Weźcie swoje grube dupsko na drugą stronę. Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj, złap się, złap się tego. Złap. O, jest, dobra, czekajcie, teraz trzeba jakoś się. Dobra, nie da rady. Nie, musimy zmienić postać. Change character. Weźmy sobie tego. Szkoda, że synka nie będzie. Wskocz tam do środka, kuźwa. Ty. No, dobra. O! Extra balls, oh yeah! O kuźwa! Miałem to złapać? Nie, serio? A no tak, bo tam, żeby to zabić. Nie, nie, nie. No kolejne extra balls powinny wypadć następne. O! Fire! Help! Też może być. O, dobrze, nice. Ugh. Bonus balls, oh fuck, yeah! Dobre, dobre. Ugh. Kurde. A tam też może trafić na górę. Kurde, ale było blisko, było blisko. Nie, nie, nie. Czekajcie. Ja! Ale to nie trafiłem w takim razie. A nie, czekajcie, jest. Udało się. Wow! A czekajcie, muszę się złapać.
Uuu, <laughs> nice. Ale nie, no mogło mu ten, mogło mu, no urwało mu, w sumie wszystko mu urwało. No na kawałeczki się rozpadł. Mega jump! Oh yeah! Tu będziemy spadać. Nie, dobra, może i nie będziemy jednak spadać. Aha, to rozumiem, to trzeba po prostu tutaj nacisnąć Z w odpowiednim momencie. Czekajcie, nacisnę. What the fuck? Już ja miałem nacisnąć, a nie sama miała wylecieć. Jezu, jaki żal, no. No. Jeszcze raz. Teraz mi się uda. Ale się trzymaj, głupia! Oh yeah! Ale ręce jej odpadły. Ale dobra jest, leci jakoś. Dawaj, dawaj, dawaj. Mam nadzieję, że nie wylecę za mapę. O! Czekajcie, może doleci <laughs> trochę dalej. Nie, dobra, kolor czerwony. Co to było kolor czerwony? You got some skill. Oh, fuck. Nie no, kurde, trochę przesadzili. Ja mam, kurde, skilla. Dawaj, uuu, ale jest cała, jest cała, jest cała. O to chodzi. Na Supermana, dawaj. Uuu, I believe I can fly. Oh. Tak się to właśnie robi. Tak się to, kurde, właśnie robi. Kurde. Kurde, no. Nie, ja nie chcę restart. Już to wygrałem. Neon Mover Masakra. Dobra. Chyba sami rozumiecie. Uuu! Nie, niemożliwi tatusie. No, czy ja wiem? Kosimy, kosimy, kurde! Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde. A nie! Elfy, elfy Mikołaja, a gdzie? No chyba se jaja robisz. Kosiarkę mu rozwaliło, naprawdę. No bez przesady. Nie wiedziałem, że to kosiarka może się rozwalić. Teraz już wiem. Ale nie takie trudne. O, nie zabił się. <laughs> Czekajcie, dawaj, dawaj, dawaj następny. Epic, epiczny, epiczny, epic labyrinth. No dobra, ej, czekajcie, bo ja nie wiem. Aha! Oh fuck, dobra, to będzie dosyć trudne, jakby nie patrzeć. Czekajcie, bo ja nie wiem co. Ten yellow bar, red start, blue finish. Blue mam wejść, a gdzie jest ball? Red. A, dobra, jest. Okej, widzę. Dawaj tutaj, o, musimy teraz pójść chyba tędy, okej. Nie, no na dół, na dół. A teraz tutaj. Okej, tak, tu już mam strategię, jak to zrobić. Dawaj, dawaj, dawaj. A, nie! Nie ta strona! Czekajcie, czekajcie, a może? O. Nie, musimy jakoś tą stroną. A nie, dobrze, dobrze jest. Okej, widzę już. Dawaj, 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 dasz radę, dziadziuś. Jak on, co on obraca laptopem? Bo tu pisze, przytrzymaj spację, żeby obracać laptopem, a nie, żeby obracać labiryntem. Fuck, źle poleciałem. Z powrotem! Teraz tutaj. Dawaj, ale jaka akcja, jaka akcja, ludzie, zaraz coś wybuchnie. Mogę się założyć, zaraz coś wybuchnie.
No dawaj. A, dobrze. Teraz o! Jest, okej, teraz do dołu. Tu. Tu, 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 tu. O nie, za daleko poleciałeś, kurde. Okej, jest git. Teraz tutaj. Mam nadzieję, że do blue mam dojść, tak, do blue mam dojść, okej. Nie tu! Okej, tutaj. Nie, źle. Teraz, no, ciśnij! Dobra. I wygraliśmy. Uhuhuhu. Fuck how nice. Nie, dobra, exit. Wygraliśmy. Free fall. To lubię. Santa Claus to się kurde. O, dobra. Oh fuck. Oh fuck, dobra, to nie było dosyć miłe. Santa Claus, nie giń! Święty Mikołaj istnieje naprawdę. Mówię wam, że istnieje. Fuck, już mu wszystkie nogi odpadły. Nie, nawet nie zauważyłem, co się dzieje, po prostu leciał w dół, no. Create character. Znowu będzie, znaczy, no dobra, znowu, no, będziemy tworzyć postać. Ja chcę takie włosy! Dobra, mam nadzieję, że się wzięło. Skin color. Będzie miał sraczkowaty skin color. Oczy będzie miał takie oczy. To bardzo do niego pasuje. Usta. Te niech będzie miał, albo nie, w sumie te o małe mogą być. Nos. Daj mu taki gruby, żeby ładnie wyglądał. Wow, jak ty, to wygląda prawie jak ja. <laughs> Nie no, oczywiście żartuję. Żartuję. <laughs> Drogi do śmierci. Mina! Dawaj, aktywujemy. Wow, lepiej. Ja bym nie chciał tak zginąć. Zły duch. Spikes, a to pewnie zleci tutaj dziadziuś. Pani jakaś zleciała. O kuźwa, w dupę wbić sobie kolej, to jest po prostu przewalone. Oni się całują! No to miało być jakieś zombie albo coś, co ona jest niby zombie? A tu, miłość. Miłość zawsze zabije człowieka. O kuźwa! Dobra. Dobra, to było niesamowite, to ostatnie po prostu, no. To było, no, coś niesamowitego. Dobra. O, tatusiu, damy radę to przejechać. Zamknij się, synku! O, wow, nie przodem! Fuck, dobra, jeszcze raz. No kurde, co ty tak daleko tam do tego na jednym kole chcesz jechać? Nie! Jeszcze raz. Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę! Dasz radę! Ja! Aż muszę się normalnie podrapać po uchu. Dobra. Okej. Dobra, przeszliśmy to. Dobra. Następny. Kupię coś tam do śmierci. Weźmy sobie Gdzie jest pogoń? No to no dobra, o to chodziło. Poczekaj, aż załaduje się ten. Zły potionek. A ty kuźwa, no to jest niemożliwe. Spadający telewizor. Where is TV? Oh, here! Okay. A tutaj... Wow, Slenderman! Slenderman to pewnie go zgwałcić. No ale dobra. Dym jetpack. O kurde, jak go zgniotło. Wipeout. To musi być coś wspaniałego. Ale tam wcale na tych kulach nie ma czegoś takiego. Troll. Playing video games. Ej, no bez przesady. Mogłoby mu głowa odpaść, to bym miał. No co ty chyba sobie jaja robisz? A weź głupie, głupie. Ojej. Jetfall potem będzie. Next stage! No to dawaj next stage. Nie spadło na dół, no i dlatego się w sumie nie załadowało chyba. O, teraz spadło. O, właśnie o to chodziło. What the fuck? A ja chciałem się tam trochę... Fuck, dłużej pobawić. O, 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 głupi but, głupia noga w sumie. Like this. Okej. Przewalone. Spaść tak na rękę. Kill sword throw. O! O kuźwa, co tak na mnie spadło? O! Fuck, i patrzcie, 10 z tych zużyłem i... O kurde, czekajcie. Save me, daddy. Ja tu nie ma twojego taty. Giń! Dziecko! Nie lubię cię. Oh yeah, headshot. Fuck, dobra, było blisko, ale było blisko. Oh, uhu! Ale mu się wbiło. O kurde, dobra. Okej, ostatni muszę. Nie! Fuck, dobra, czekajcie. Wow! Ale zrobię fikołka w powietrzu. Oh yeah! Teraz powinien spaść miecze. Spadnijcie miecze. No. Aha. Aha, dobra, to ma sens. No to ale kurde, jak ja już tam rzucę tego miecza, to on to jeszcze ginie na tego. O, no kurde, nie, no nie, no nie mogę. Chodźcie, kurde. Chodźcie na początku. Fuck! Nie o to mi chodziło. Czekajcie. Oh yeah! O, dobra, to pasuje mi akurat. No kurde, no weź wyjmij ty stamtąd tą drugą rękę, no proszę cię, no. No nie rób z siebie debila jednej. Nie jesteś taki silny, jakiego wyglądasz, ziom. Okej. Okay. Fuck, te wyżej już są przewalone po prostu.
Okej. O nie, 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 nie. Nie masz prawa przegrać tym razem, już tak. Już tak dobrze mi szło, kuźwa. Jeszcze raz. Weź najpierw ty tą starą babę tam na tym końcu zgarnij, no. O dobra, dwóch. Double kill to się nazywa. Fuck, ale było blisko, widzieliście, że było blisko. Ja! Okej. To się nazywa dopiero. Musimy aktywować miecze. Okej. Nie, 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 nie. Nie! Chyba se jaja robisz! Kurde, za dużo naraz wziąłem, czekaj. Jak to je? A nie, już nie, już, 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 dobra, dobra. No i na sam koniec oczywiście musiał zginąć, no tak, nic, nic starego. Dobra, next, next one, next one. Extreme Fly Kick. Tak, jak ja mam tak położyć? Dobra. Wii! Ale wygraliśmy. To się liczy najbardziej chyba. Royo Jackass. Royo, kurde. Dojedź do mety. Wow. No kuźwa, żem dojechał do mety, no. No lepiej się nie łapać, jak się zjeżdża z dołu. No lepiej się nie łapać, no naprawdę. Przewalone. Ale to dojechałem do mety. No i oczywiście wózek mnie jeszcze popchał. Czekajcie, chodźcie jeszcze raz, żebym tym razem nie wypadł. Fuck! Grubasie ty, kurde! O, dobra, tak może być. Nie! Nie, ale się trzymam. Jest dobrze, jest, ale trzymam. Dobrze jest. Trochę się buja. Fuck, ale się za bardzo pobujał. Jeszcze raz. Uhuhu! Won, kurde, ciebie nie chcę tutaj, won! Won, mówię. Won, mówię! Jak się przyczepił do tego wózka, skurkowaniec. No, patrzcie, no jaki sprytny. O, dobra, teraz mi lepiej. Teraz lepiej, o. I do wózeczka z powrotem, okej. To mi pasuje, okej. No dawaj, dawaj, ale dasz radę, dasz radę. O! Tak, ale dolecisz, tak! Oh yeah! Ale dolecieliśmy bez tatusia, dobrze jest, dobrze jest. Spike Fall Hard. Weźmy sobie... A weźmy tego. Spike Fall. Synku! Leć pierwszy! Kuźwa. No nie ten przycisk, no. Leć pierwszy! Znowu nie ten przycisk! Fuck! Okej. Czekajcie, jaki to jest przycisk na wywalenie syna? Kontrol, no właśnie. O, kuźwa, jak go zgniotło! Widzicie, wystarczy wziąć jego i on wszystko załatwi. On po prostu wygra, no nie ma bata. BXX3PT2. Oh yeah. O kurde, o kurde, o kurde. Wow, przyjmij na wszystkie ciosy na siebie, synku. Dobrze, tato! Uratuję cię. Fuck, co to było?
Co? Tu jakieś armaty były. Nie, miny!
Oh, God!
A ja ciągle żyję. Póki się nie wykrwawi, to żyję. Fuck, już nie żyję. Ale było blisko. Teraz powtarzamy, synku. Dobrze, tato! Przyjmuj wszystko na siebie. Okej, dzięki. Dzięki, jesteś super. Mam dwie strzały w szyi, ale to nic nie robi, bo jest okej. Dobra. Nie, kurde. Gdzie? No mówiłem, że to są armaty.
Oh, God!
Ciągle żyję! Ciągle żyję! Leć! Leć! Ile sił we krwi. <laughs> Haha, wiedziałem, że wygram. <laughs> No i mówiłem, ale już nie żyję, już nie żyję, ale wygrałem. To dobra, teraz ostatni level. <laughs> Neon Obstal coś tam. Czy ja nawet źle przeczytałem, jakby nie patrzeć. Welcome to Neon Obstacle Course. Dobra, walić to. Co? Jak mu urwało głowę? Czekajcie, bo podobno... Nie, krew nie może aktywować. No niestety. A! Syn, ty idziesz na pierwszy ogień, dobra. Już i tak w sumie zginąłeś, jakby nie patrzeć. Więc mam cię teraz... A! Nie, nie, nie! Uhuhu, było blisko. Ty! Gdzie ty mi się walasz pod koła? Nieładnie tak, nie, nieładnie z twojej strony. Okej, level 2. To jest proste. To wystarczy tylko jechać. No chyba, że... A, fuck, dobra, tego to nie lubię. A! Okej, było blisko, fuck! Wow, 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 wow! Ciśnij! Dobra, daliśmy radę. Tutaj, wow, wow, dwa front flipy, o kuźwa, o kuźwa, o kuźwa. To jakiś Polak zrobił. Parmen.pl Parmen.pl Parmen, dobra, teraz ostatni level. Niemożliwy skok. Dla mnie wszystko jest możliwe. Ja zrobię wszystko, no chyba, że mnie zgniecie. Nie, nie zgniecie. Ciśnij! Wow, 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 wow. Czekaj. Wow! Wow, jak go zgniotło! I ja oczywiście wygrałem. 15 sekund, dobra, to jeszcze jeden level, niech będzie. How far can you go? Bardzo daleko mogę iść. Jak się udawało jetpacka. O kurde, o kurde. A, leć, leć! Nie, ale ja wiedziałem, ja mogę dalej iść. Ja mogę iść dalej, czekajcie. Żaden problem. Fuck, magiczna ściana! Nie lubię magicznych ścian. Dobra. No, fuck, jestem tu już. Dobra jest, wystarczy mi to. To mi wystarczy. Nie, dobra, dawajcie jeszcze raz. Dzisiaj jestem safe replay. Dobra, to ja się teraz z wami pożegnam, więc no co, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, więc na razie, w sumie cześć i pa.